Czekamy na rozkazy. Bez problemu. Piechota? No pewnie.
Jesteśmy gotowi! Biegiem marsz!
Wyznacz misję. Słucham rozkazu.
Lotniskowiec gotowy!
Czego potrzeba? Przechodzę. M29. Musimy mieć plan. Współrzędne odebrane.
Znajdę bezpieczną drogę.
Ile jeszcze gardeł musi spłynąć krwią?
Gotów do zadania.
Czekamy na znak. Trzeba coś przeciąć? Betunda w kir.
Trzeba coś spalić? Przechodzimy!
O co chodzi? Wiemy, co z tym zrobić.
Co dalej?
Tu M29.
Wrogowie w polu widzenia.
Pompa działa. Czekamy na rozkazy. Na jednej gotowi do drogi. Zaraz idziemy. Ognia! Słuchamy. Albo my, albo oni.
Strzelają! A
Wiertnia ropy pracuje.
Zabieramy się stąd.
Wróg zaatakował naszą budowlę.
Gotowe zabijać.
Czego potrzeba? Otworzyć ogień! 29. Wyznacz... Słucham rozkazu.
Samson, do ataku!
Gotów. Nadciągamy!
Wykryto wroga.
Warsztat! Zamówiono statek powietrzny.
Palą do mnie! Dołączam do walki! Jednostki
Wykryto jednostki wroga.
Likwidowanie celu do zadania!
Tu Samson! Na mój znak!
Nas nie widać.
Idą na mnie! Trzymam kurs. Wzmacniam siły stanu.
Wróg zajmuje naszą wiertnię. Wykryto jednostki wroga.
M29, wycofuję się! Rakiety poszły! Dziewiątka! Atakujemy cel! Tak, żeby walczyć, trzeba żyć. Jest na... Jaki mamy plan?
Wiertnia ropy utracona.
Celowanie!
Wykonuję unik! Meldunek! Nie dziś!
Lotnisko na
Mną się nie zacięży.
Należący do stanu przymusowy. Żołnierze zdobyli doświadczenie.
Atakujemy! Prędzej! A macie! Tak?
Wykryto wroga. Wróg zaatakował naszą budowlę.
Wroga.
Budowa zakończona. Żołnierze zdobyli doświadczenie. Wróg zajmuje naszą kopalnię.
Wytrzymajcie! Atakujemy! Trzymam kurs. Cel priorytetowy. Wrogów nie widać.
Tu kapitan Mason.
Drużyna ogniowa! Spalić!
Straciliśmy kontrolę nad kopalnią.
Oczekiwanie na tyłach.
Naprzód!
Warsztat! Nadlatuje sterowiec.
Wykrywam siły wroga. Tu M29. M29 wraca do służby.
O co chodzi? Czas zmienić perspektywę. Zapewnianie wsparcia ogniowego.
Rewir prosi o odprawę.
Strzelają do księżniczki! Słucham!
No, ognia!
Dokąd?
Wyparliśmy miotacze siebie.
Ostrzał wroga!
Znajdę bezpieczną drogę.
Wyznacz mi... Lecimy stąd! Wroga! Rewir gotów! Niskim pułapem!
Musimy mieć plan. Do skafandra!
Nie, nie mam szluga!
Strzelają do nas!
Trzeba coś naprawić? Mamy ich!
Rozkazy? Szybko, są moi! Prawym halsem. Stop maszyna!
Wróg w pobliżu!
Czego potrzeba? M20!
Mają mnie na celowniku!
Salam. Nowy plan! Mów, a tak się stanie.
Gotowi do drogi.
Gotowa do kontrataku.
Bez problemu.
Mason na rozkaz.
Czekamy, zaraz załatamy.
Zamieniam się w słuch. Jak wiatr.
Czekamy na nowy przydział.
Zbliża się wielu przeciwników!
Salam. Gincie!
Zepchnąć ich!
Wróg zajmuje naszą kopalnię.
Słucham! Adżaban za moich ludzi. Dokąd?
Czego trzeba? Piechota, zabić ich! Grenadierzy dołączają do walki!
Jakby nas tu nie było.
Oddział wroga pokonany.
Namierzono statek pod ostrzałem. Rozkaz cel priorytetowy.
Zrównam ich z ziemią!
Tu M29. Atak wyznacz misję. Ha, teraz mnie zauważył. Gotów. Tak? Wytyczamy trasę. Bez litości strzelają do nas. Nic tu nie zdziała. 29. Wyznacz misję. Gotów. Słucham rozkazu.
Wykryto wroga.
Gotowe zabić.
Drużyna w egzoskafandrach na rozkaz.
O co chodzi? Załatwić ich!
Wróg zajmuje naszą kopalnię.
Szukasz pojazdów?
Co dalej? Mason rusza w drogę.
Wiertnia gotowa.
Wojska przeciwnika! Rewir, wyznacz misję! Bronić sektora! Pod ostrzałem wroga!
Straciliśmy kontrolę nad kopalnią. Żołnierze zdobyli doświadczenie.
Pełny ładunek rakiet!
Słuchamy. Do roboty! Czekamy na rozkazy.
M20, M29 trafiony! Czego po... Serio? Słucham rozkazu! Gotów do zadania! Co dalej? Niedługo! Rewir, dołączam do walki!
Żołnierze zdobyli doświadczenie.
Wyeliminowana.
Gotowi? Dobra.
Trzeba coś naprawimy raz, dwa.
Samson! Samson na kursie!
Rewir gotów. Wyznacz misję. Jaki mamy plan? Prawym halsem. Tu kapitan Mason. Rozpoznanie terenu.
Miotacze got... Dobra.
Zwarci!
Wykryto wroga!
Najprawdopodobniej.
Co się dzieje?
Lotnisko do ataku!
Piechota zgłasza jednostki wroga. Piechota gotowa.
Słucham. Cel wyznaczony. Czekam.
Samson namierzajem!
Rewir gotów. Wyznacz mnie cel wyznaczony. Jest namiar.
Strzałem! Prowadź.
No. Czego potrzeba? Namierzono wroga. Słyszę. Porzucam formację. Jest namiar. Nadciągamy. Ostrzał szturmowy. Lecimy stąd. Co dalej? Czas atakuje.
Żołnierze zdobyli doświadczenie.
29. 29. Co dalej? Się wygłupiać. Trzymam kurs. Wzmacniam siły Szybko. Ogień ciągły. Ogień ciągły. Ostrzał szturmowy.
Samson!
Zlikwidowany.
Na mój znak!
Musimy nie wierznąć ich w pień. M29 wzywa wsparcie.
Szukasz pojazdów? Niektórzy z naszych weteranów osiągnęli status elitarny.
Prędzej! A macie! Tak! Statek powietrzny odbiór.
Zmiana celownika.
Meldunek. Gotów!
Potrzebuję czasu. Prędzej!
Samson! Cel wyznaczony! Do ataku!
Egzoskafandry!
Starczy dla każdego.
O co chodzi? Przejdę niezauważenie. Jeden po drugim.
Bohater zdobył nową rangę.
Wrogowie w sektorze! Otworzyć ogień! Wróć w nich!
Dziś triumfujemy!